Nie, otworzyły się drzwi i mimo wszystko kierowca dalej kontynuował jazdę, co mnie to w ogóle zdziwiło.
Natychmiast okna.
I mogę Państwu pokazać, podczas jazdy już pociągu wykonałem telefon do... To było... Jest godzina, numery alarmowe. O godzinie 15:23 wykonałem telefon na policję, żeby wezwali karetkę i straż pożarną, bo pociąg się pali. Mimo to, że jeszcze się pociąg nie palił, ale już przeczuwałem, że nastąpi taka sytuacja.
Jak szybko pojawiły się na miejscu służby?
No, służby pojawiły się dopiero w tym momencie, kiedy już żeśmy wyszli z metra. Także, przepraszam, jestem w takim szoku, że nie macie pojęcia, że nie mogę wytrzymać.
Tam pasażerowie relacjonują, że część z nich zeszła na tory, że oni nie od razu wyszli na peron.
Tak, tak. Moment, moment, dobra.
Jak Państwo widzą,